Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak, witam w dziewiątym odcinku Pamiętnik Letniej Nocy. Nagrywam to naprawdę dużo razy, ponieważ bardzo często się mylę, bo zamiast mówić pies, to mówię piest. Zamiast mówić kuchnia czy salon, to mówię sypialnia i cały czas mi się tak myli. Znaczy nie, że cały czas, ale tak dwa razy powiedziałem na dwóch fragmentach, więc teraz postaram się dobrze mówić. To jest mój piesek, Sid. On... Y, Mamy go od listopada, ma tak troszeczkę ponad pół roku. Tu jest jego legowisko, tu ma swoje zabawki, czyli taką kość, taką kaczkę, która już nie, piszczy, nie piszczy, bo po prostu pies pogryzł i po prostu ona nie chce piszczeć. No i tu takie dwa miśki, które sobie gryzie. No teraz na przykład sobie kaczuszkę gryzie. Yy. Chodzimy z nim o szóstej i osiemnastej. Zmienialiśmy mu też godziny, bo jak był mały, to chodził więcej. Chodziliśmy z nim pięć razy w ciągu dnia. Raz tak było, bo był po prostu malutki, więc no po prostu więcej razy z nim chodziliśmy. Więc chodziliśmy z nim, yy, znaczy teraz chodzimy z nim o szóstej i osiemnastej, a kiedyś chodziliśmy z nim o szóstej, dziesiątej, czternastej, osiemnastej, znaczy dziewiętnastej, bo zmienialiśmy mu godzinę, i o dwudziestej drugiej. Czyli o szóstej, dziesiątej, czternastej, dziewiętnastej i dwudziestej drugiej. Tak chodziliśmy z nim pięć razy, czyli rano, tak po południu bardziej i później tak wieczorem i tak w nocy. Czyli w każdą porę dnia chodziliśmy z nim. No i tak za bardzo nie ma znaczenia, czy leje, czy nie, i tak chodzimy z nim. No i tak, no zmienialiśmy mu godziny. Ostatnio, ostatnio jeszcze do ostatniego czasu chodziliśmy z nim o szóstej, czternastej i dziewiętnastej, ale zmieniliśmy mu godzinę, więc teraz chodzi o osiemnastej i szóstej. No i po prostu czternastą godzinę odrzuciliśmy, tak miesiąc temu. Wiecie, z psami trzeba też chodzić na spacerki, bo Sid bardzo chce chodzić na spacery i lubi chodzić na spacery. A dzisiaj też jest fajna pogoda, więc myślę, że dzisiaj też wybierzemy się na pole, że nagramy jakiś fragment. Zobaczymy, bo mogę też jechać gdzieś rodzinnie na jakąś wycieczkę rowerową. Więc no może być też, też tak, że nie będę mógł nagrywać, jak będę jeździł z rodziną. Bo wiecie, no nie będę nagrywał też przy rodzicach, bo czasami jak coś gadają albo coś, no to coś prywatnego albo coś, to no jednak jak jestem koło nich, to nie chcę też ich publikować w internecie. Teraz jest godzina, godzina dziesiąta zero sześć jest. Jest godzina taka. Wstałem dzisiaj o godzinie ósmej. O, tu jest, tu macie Sida, widzicie Sida. No i oczywiście on w sumie od listopada leży na tym lego, legowisku.
Tu ma swoje zabaweczki, więc on, on, on się nimi bawi. No i co, no za bardzo nie będę wam opowiadał o psie. Kota na razie nie ma, bo tam rodzice gdzieś pojechali z kotem. Yy, więc no... Więc no myślę, że dzisiaj na tyle z tego fragmentu. Yy, no i co, no... Dzisiaj sobie jeszcze obejrzę Godzilla versus King Kong. King Kong. Możecie pisać w komentarzach, czy obejrzeliście. Yy, no i ja myślę, że naprawdę będzie fajny film. No i co, no tyle z tego fragmentu, no. Wstałem o ósmej, teraz jest tak godzina dziesiąta, a piesek bawi się swoją kaczuszką, jak widzicie. No a dzisiaj to na tyle z tego fragmentu. No i do następnego fragmentu, myślę, że już na polu, bo dzisiaj naprawdę jest świetna pogoda. Dobra, do zobaczenia do następnego fragmentu. No i elo, Pantero. A ja sobie, widzowie, ćwiczę na moim rowerku, jak widzicie, sobie ćwiczę. Nie wiem po co ćwiczę, ale tak dla beki, żeby wam pokazać. <laughs> Tu mam oczywiście ile jadę na godzinę chyba i ile kilometrów przejechałem, ile kalorii spaliłem. Jeżdżę dopiero czterdzieści sekund. Jadę siedem na godzinę, jak widzicie, to wszystko pokazuję. Więc no ja sobie jeżdżę na rowerku, jak widzicie, ćwiczę sobie. Warto ćwiczyć, bo teraz jest epidemia, wszyscy w domach siedzą. <laughs> Nie no, w sumie niekoniecznie w domach siedzą, bo teraz się do szkoły chodzi i w ogóle y, obostrzenia się luzują. Więc no jakoś, <laughs> jakoś nie siedzicie tak dużo teraz w domach, tylko raczej do szkoły chodzicie. W F-y teraz są i w ogóle, no to ćwiczycie. <laughs> Ja sobie ćwiczę gdzieś z minutę już, jak widzicie, widzowie, ćwiczę sobie na rowerku. No, ćwiczymy, widzowie, ćwiczymy, trzeba ćwiczyć, żeby się, widzowie, odchudzić, bo niektórzy na tych zdalnych to już się spaś... Yy, niektórzy, niektórym sadełko urosło już na tych zdalnych. Niektórzy naprawdę już sadełka posiadają, no to trzeba się odchudzić, widzowie, a jak? A jak? A tu mamy oczywiście, pokażę wam to na chwilę, zastopuję. Po prostu ustawiam sobie jakby takie biegi, tak jak masz w rowerze. Jak ustawię sobie na przykład, yy, tu jest ósemka, no to jak na przykład sobie ustawię ósemka, to się ciężej jedzie. Jak ustawię sobie czwórkę, to się też ciężej jeździ. Na przykład na dwójce się lekko jeździ, wiecie, no to jest siła, że jak na przykład dam sobie najwyższą, to ciężej jeżdżę. Jak dam sobie najmniej, no to lekko się jeździ, jak dam tak w połowie, no to ani za ciężko, ani za lekko. No, a ja sobie, widzowie, jak widzicie, ćwiczę. No, no i co? Myślę, że następny fragment będzie już na polu. Ja, ja już spaliłem e, sześć kalorii. Jeżdżę dwie minuty już.
<laughs> No, no i co, no widzowie, no cztery na godzinę jadę, teraz w sumie siedem na godzinę. No i co widzowie, myślę, że to tyle z tego fragmentu. Następny fragment będzie na polu. Żegnam was. Witam widzowie w kolejnym fragmencie. Tu sobie siedzi Sid, jak widzicie. A tu jest mój kotek, który sobie pije wodę. No to kotek tu jest, jak widzicie. Tu mamy Sida. Witam w kolejnym fragmencie na moim kanale. Nie wiem, czy dzisiaj idę na pole, bo dzisiaj się troszeczkę chmura jest fajnie, ładnie, ale chyba jednak nie pójdę na pole dzisiaj, bo robię też inne rzeczy niż na polu. Mm, więc dzisiaj raczej nie pójdę na pole. A teraz troszeczkę się psuje, bo troszkę robi się pochmurnie. Kotek sobie pije, jak widzicie. No i co? No chyba tyle z tego fragmentu, bo tak w sumie e, chciałem tak o zacząć kolejny fragment. No bo dzisiaj chyba nie pójdę na pole. Jeszcze się wszystko zobaczę, bo i tak się troszeczkę chmura. Teraz tak sobie popatrzyłem na pole yy, i widzę takie chmury, że są jakieś. O, kotek sobie tu pije. No i co? No to tyle z tego fragmentu. Do zobaczenia do następnego fragmentu. Cześć widzowie. Witam widzów w kolejnym fragmencie. Niestety nie poszłem na pole, bo naprawdę się rozlało. Wcześniej byłem na ogródku, ale wiecie, no dzisiaj nigdzie się nie wybierałem na żadną wycieczkę, więc nie nagrałem dzisiaj żadnego vloga. Jak widzicie, jest naprawdę słaba pogoda, są szare chmury. Przed chwilą oczywiście lało, teraz przestało. Był intensywny deszcz, widzicie, że jest tam, że tu jest mokre, a tu nie. Czyli widzicie, że padało, bo jest mokre. No i jak widzicie, tam są takie szare, szare chmury, więc to po prostu był deszcz. No i po prostu, no dzisiaj znowu, znowu nagrałem dzisiaj słabszego vloga, ale i tak nigdzie się nie wybierałem, bo byłem na ogródku i na ogródku byłem gdzieś około dwie godziny, czy tam godzinę, dokładnie nie wiem. No i później się rozlało, więc i tak bym nie zdążył wam nic nagrać. A ja sobie oczywiście siedzę w domu i jest moim pieskiem Sidem, jak widzicie. Kot chyba gdzieś tu śpi. O, tu śpi na tym swoim drapaku. O, widzicie, kotek sobie śpi. A jak widzicie, sobie śpi. No i co, no chyba tyle z tego fragmentu. No ja niestety nie udało mi się wyjść na pole. Poszłem gdzieś tak o go-, poszłem o godzinie czternastej, a teraz jest godzina siedemnasta. Teraz wróciłem do domu. No i co, ja myślę, że jeszcze dwie godzinki albo jeszcze kilka godzin i będę oglądał Godzilla versus Kong. Nie wiem, mi się, no myślę, że to będzie kozak film, chociaż zobaczymy. No myślę, że z, za jakieś godzinę, dwie godziny, za kilka godzinek sobie obejrzę ten film. No, a co ja pomyślałem, że Zakończę, znaczy zakończę ten fragment, może jeszcze jakiś fragment dzisiaj nagram, dokładnie nie jestem pewny. No ale dzisiaj to na tyle jest ćwiczyć. Nie no, tak w sumie to na serio nigdy nie ćwiczyłem, znaczy ćwiczyłem kiedyś na tym rowerku, ale ale wiecie, no po prostu no teraz tylko tak dla filmu ćwiczę na dwie trzy minutki. <laughs> Bo tak to, tak to nie ćwiczę za bardzo na tym rowerku. Raz za czas ćwiczę, ale nie aż tak często. A tylko tak dla filmu na chwilę sobie mm, ćwiczę. Nie wiem za bardzo, bo nie mam już pomysłów do tej serii. Nagrywam po prostu vlogi. Może jeszcze jakiś kozak pomysł wymyślę na następne vlogi. Jutro będzie vlog, ale może być krótszy, chociaż zobaczymy, bo jutro jestem troszeczkę zajęty, ale i tak myślę, że jakoś do y, południa się wyrobię, bo tak w sumie nie mam nauki, w sumie tylko referat mam do zrobienia, bo mi się przypomniało, że w tym tygodniu prawie w ogóle nauki nie mamy. No, bo jest, wiecie, koniec też roku. We wtorek mam wycieczkę, więc tydzień mi się troszeczkę skróci, a później mam wyjazd, wyjazd nad, nad morze od dwudziestego do dwudziestego siódmego czerwca. Może jakieś vlogi będą. No, ja myślę, że e, dzisiaj to na tyle e, z tego fragmentu. No, myślę, że nagram kolejny fragment e, później. A ja was żegnam, widzowie. Elo. E, Dobra, widzowie, ja jem sobie kanapeczki, no i sobie piję też oczywiście kolę swoją. E, No sobie po prostu jem. No i co, no chyba tyle z tego fragmentu. Ja sobie piję kolę i jem sobie kanapeczki. I myślę, że za godzinę albo za kilka godzin można oglądać Godzilla versus. Kong. No, a dzisiaj to na tyle, znaczy tyle z tego fragmentu. Do zobaczenia do następnego fragmentu. Cześć!
Witam was, widzowie, oczywiście na polu się tak troszeczkę bardziej, znaczy troszeczkę się rozpogodziło, ale nie aż tak bardzo, bo no nie leje, ale dalej są chmury, no i raz za czas tam kropi, no ale tak troszeczkę się rozpogodziło. Znaczy no, dalej jest zachmurzenie, ale po prostu jest troszeczkę cieplej i po prostu no mniej leje, już, już w ogóle prawie nie leje. To było takie przejściowe, bo tylko tak przez dziesięć minut tak mocno padało, a później to tylko raz za czas kropiło i tyle. Ale i tak jest mokro na pole, więc dzisiaj nie pójdę. No i co? No myślę, że chyba... Yy, myślę, że chyba to... Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak, witam. Yy, Ja jestem na kolejnym fragmencie. Powiem wam, że troszeczkę się rozpogodziło na polu, bo troszeczkę jest cieplej i po prostu już nie pada. Czasami, czasami kropi. No i witam was oczywiście w kolejnym fragmencie. Zastanawiam się, czy to już nie zrobić zakończenie, bo i tak już nic nie będę nagrywał. No ale może jeszcze mi coś przyjść na myśl, więc nie wiem. Albo teraz to będzie ostatni fragment, ten co teraz, albo jeszcze, jeszcze coś zrobię. No zobaczymy, bo nie wiem, no różne pomysły mam i nie, nie wiadomo, czy czegoś tam jeszcze nie wymyślę, więc albo to jest ostatni fragment, albo jakiś tam przedostatni. No a na polu się troszeczkę rozpogodziło.
Ale i tak jest lekkie zachmurzenie. No i co? Tyle z tego fragmentu. Żegnam was. Zdzichu postanowił się powiesić, ponieważ nie zostawiliście łapki w górę ani subskrypcji na kanale Lan iak. Umarł w sobotę dwunastego czerwca. Został powieszony i odpoczywa w pokoju wiecznym. Umarł o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt trzy. Zdzichu zostanie w naszej pamięci do końca życia. Dobra, jutro jest msza pożegnalna. Będziemy chować go w ogródku Laniaka. Zapraszam o godzinie piętnastej zero zero na święty pogrzeb. Nie no, widzowie, tak naprawdę to Zdzichu się nie powiesił, tylko po prostu otrzymał supermoce lewitacji, tak jak Superman. No i widzicie, po prostu umie latać, umie latać. Znowu, wystarczy, że odklei się już od, od tego okna, bo się tak przykleił do tego okna, że już nie chciał zejść. No i Zdzichu, Zdzichu nie pożegna się z wami, ponieważ to był taki prank. I, i Zdzichu po prostu ma moce lewitacji.
Witam, ja jestem Zdzichu.
Zdzichu z wami gada, jak widzicie. No, a ja myślę, że to tyle z tego fragmentu. Żegnam was.
Jestem Superman.
Jak widzicie, widzowie, oczywiście Zdzichu z wami gada.
Witam wszystkich widzów.
Widzicie, no, Zdzichu z wami ewidentnie polubił gadać, więc no naprawdę przykleił się do tego YouTube'a. No i co, no chyba tyle z tego fragmentu.
Żegnam was.
Zdzichu was żegna, no i do następnego fragmentu. Cześć!
Znowu.
Nie, ja chcę być po jasnej stronie, nie lubię ciemnej. Nie, nie przejdę. Walczę o dobroć ludzka. A, przychodzę na pomoc, przychodzę wam pomóc. They are. Let's go. Turu, turu, tu, tu. Ciu.
A, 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 a.
A, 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 a. Je, wygraliśmy wojnę! A!
Dobra, nie wiem, widzowie, co odwalam, ale po prostu chciałem, żeby coś było śmiesznego, ale nie wyszło. Naprawdę starałem się, widzowie, żeby coś, coś kozak zrobić, coś śmiesznego. Jakiś fajny fragmencik, bo mi się troszeczkę nudzi w tym domu. To postanowiłem, że nag- nagram jakiś dziwny film. <laughs> On był troszkę cringe'owy, nawet za bardzo cringe'owy. No ale tam cóż już. Dobra, ja was żegnam. To na tyle z tego fragmentu. Elo. Widzowie, prawie się rozpogodziło, ale widzicie, zaczęło lać, więc widać kroplę deszczu na właśnie tym oknie. Widzicie, tu są krople deszczu. Zaczęło padać teraz, jednak się coś tam rozpogodzi, bo jednak tak to wyglądało, jakby miało się rozpogodzić i troszeczkę słońca wychodziło. No ale niestety y, słońca nie ma. Dobra, jest godzina dziewiętnasta. No i co? No postanowiłem, że chyba już skończę tego vloga, bo nie ma co tu nagrywać, przedłużać i nudzić was. Więc no, chyba to na tyle. Do zobaczenia, do następnego vloga. Żegnam was. No i elo, Pantera. Cześć!